Zapraszamy na ciąg dalszy. Dzień dobry, malchynezowie. Przeprowadzili się do okolicy pełnej przestępców, by zaprowadzić pokój. Chcę, by władze miasta zmieniły spojrzenie na te dzielnice. Mieszkają tu zwyczajni ludzie, którzy też się liczą. Teraz oni potrzebują pomocy. Mieszka z nami 18 osób. Jak tak dalej pójdzie, nic nam nie zostanie. Nie mają swojego konta. Muszą dostać własny dom. W 7 dni zmieniamy całą okolicę, podejmując się trzech zadań. Budujemy mieszkanie dla rodziny, remontujemy stary dom i stawiamy przytuły. Trzy budowy, jeden tydzień. Dziś odzyskamy dzielnicę. Pora oddać tę ulicę dobrym ludziom. W dzień widać bawiące się dzieci. To sukces. Cel osiągnięty: dzielnica uratowana. Nasze marzenie się spełniło. Dziękujemy Wam. O to właśnie chodzi. 325 metrów powierzchni mieszkania. Ojciec Gerald chciał wprowadzić zmiany. To jest przebudzenie dla gangów i handlarzy narkotyków. Idzie nowe. Stary dom. Kolejne paręset metrów. Stanie otworem dla mieszkańców. Obok powstanie nowiutki przytułek, w którym zamieszkają potrzebujący. Uwielbiam patrzeć na to, czego ludzie potrafią dokonać. Nakładam kolorowy tynk w stylu meksykańskim. To wszystko wykonano z naturalnych materiałów. Ładnie wygląda i jest przyjazne dla środowiska. Podziwiałem ostatnią architekturę Nowego Meksyku. Łuki, belki, kominek kiwa, czyli ul, szerokie łuki w kuchni, wyspa, na której montujemy blat. Obłożę go potem kafelkami. Wielka jadalnia, w której rodzina będzie mogła cieszyć się swoją obecnością. Przejście. Nie pokażę Wam pokoju, ale będzie super. W miastach jest pełno schodów. Te ustawię przy łóżku Levi'a. Będzie ćwiczył pompki, spinaczki. Zrobimy też sześć takich form, jakby półek, które umieszczę na ścianach, tak by chłopak mógł przeskakiwać z jednej na drugą. Może nawet okrążyć po nich pokój. Półki, belki, łóżko. Urządzam pokój Maggie Jean, wielbicielki Stomp. Dziewczyna lubi styl miejski. To dobrze, bo scenografia stąpu jest bardzo uliczna. Robię ściany w stylu nowojorskiej kamienicy i stalowe schody pożarowe. Na wszystkim będzie mogła grać i hałasować. Przy okazji sami też stworzymy muzykę. Pogubiłem się. Cześć, mówi Michael. Chodząc po Waszym domu, zauważyłem jasne, wesołe kolory. Zastanawiam się, czy nie podjęlibyście się pewnego zadania. Namalujcie i przyślijcie obraz, a ja powieszę go w nowym domu. Zaraz im powiem. Stwierdzili, że jesteśmy kreatywni i chcą, byśmy namalowali obraz, który powieszą w domu. Tak się cieszę. Kiedy Michael poprosił, byśmy namalowali obraz, usiedliśmy całą rodzinę i wzięliśmy się do pracy. Mama, tata i czwórka dzieci. Stwierdziliśmy, że nadamy naszemu dziełu tytuł spełnienie marzeń. Cieszę się, że chociaż trochę przyczyniliśmy się do zmian, które tu zachodzą. Nasze marzenie się spełniło. Lepiej być nie może. Dlatego nasz obraz to spełnienie marzeń. I think it really looks great yeah, Wygląda świetnie. So so Rodzina Martinezów wraca za 24 godziny. Jestem w pokoju Leparku. Rzucamy na ścianę cień zdjęcia, które zrobiłem w Albuquerque. Tu stoi projektor. Kładziemy folię i możemy odrysowywać linie. Będzie więc łóżko, schody, belki. Wspaniały poligon. This is so good. We're Przyklejam tapetę w pokoju Ali. Ta ściana pomoże stworzyć romantyczną atmosferę starego świata. Do tego łóżko z baldachimem. Będzie pięknie. Martinezom brakowało prywatności, ciszy i spokoju. Robię tabliczkę z napisem Czas dla rodziny. Wklepałem w komputer i włożyłem deseczkę do maszyny, która wycina literę. Ed, pozwól. Chodźcie. Gerald jest wspaniałym człowiekiem. Próbował zmienić całą okolicę własnoręcznie. Jest zdolny, ale brakuje mu narzędzi. Mam tu katalog Sears'a. Idźcie tam i weźcie wszystko, co jest na tym zdjęciu. Skoro chce remontować dzielnicę, to musi mieć sprzęt. Wracamy za godzinkę. Dobrze trafiliśmy. Urządźmy Geraldowi warsztat marzeń. Pojechaliśmy do Sears'a z katalogiem ręki. Brałam wszystko, co chciałabym mieć w swoim warsztacie. Wystarczyło spojrzeć na zdjęcie i sięgnąć do regału. To było bardzo fajne, bo wszystko, co musieliśmy zrobić, to... Patrzeć na zdjęcie? Tak, potrzebujemy tego. Patrzeć na zdjęcie? Potrzebujemy tego. Patrzeć na zdjęcie? Potrzebujemy tego. Wyciągaliśmy narzędzia, szafy pełne szuflad. Wybieranie było łatwe. Gorzej jest transportem do domu. Mamy wszystko, czekam przy samochodzie. Przyjechałem do dzielnicy artystów. To studio kafelków. Pomogą mi namalować wzór do kuchni. Cześć Elizabeth. Masz tu rysunek. Wspaniale. Chętnie pomogę malować. W tym tygodniu urządzam kuchnię. Ręczne malowanie kafelków jest czasochłonne, ale nasza rodzina z pewnością doceni wysiłek. Dlatego sprawiło mi to przyjemność. Gorąco będzie? Tysiąc stopni. Długo będą się wypiekać? 4 godziny, a potem 4 na chłodzenie. Dużo malowania i pieczenia. Dokończysz? Muszę wracać do domu. Dokończysz. Dokończysz? Jak idzie? Dobrze. Skąd czerpią energię? Na dworze jest 10 stopni. Zimno, ale wszyscy mają jeden cel. Połączyli siły, by zmienić swoją okolicę. Mamy tu pełno ochotników. Stoją na zimnie, czekając tylko, aż ich zawołamy. To wielkie wydarzenie. Zbudowaliśmy już dwa domy w ramach tego programu. Kiedy poznaliśmy Geralda i mieszkańców dzielnicy, zrozumieliśmy ich misję. Uznaliśmy, że to najciekawszy projekt. Liczy się poczucie wspólnoty, chęć odbudowy. Ludzie wydają się niestrudzeni. Dobra robota. That is good. Okay. To pokój Bethany, która uwielbia sztukę. Szczególnie lubi malowanie i paryż. Dlatego dostanie paryską uliczkę. Butik, kawiarenka, piernia. Przy oknie stolik i krzesła. Niebieska ściana wygląda mdło, ale rzucimy na nią obraz wieży Aja, pod którą postawimy łóżko. Mała poczuje się jak we Francji. Kapitän Conrad. Hey, Dobrze pana widzieć. Dziękuję za pomoc. To ja dziękuję za to, co tu robicie. Przejdziemy się? Chciałem poznać okolice lepiej. Dowiedzieć się, jakie zaszły zmiany. Wsiadłem więc do radiowozu z kapitanem Konradem, który służy tu od 20 lat. W tej okolicy notowano najwięcej zabójstw w całym kraju. Nowy Meksyk zajmował pod tym względem pierwsze miejsce w Stanach. Było tragicznie. Kiedyś na każdej ulicy stali handlarze narkotyków i gangi. Stamtąd przeganialiśmy prostytutki. Cofały się i wracały. W którejś nocy zgłoszono strzały. Przyjechałem, włączyłem szperacz, a ulica zaczęła się mienić złoty. Była zasłana łuskami. Co się zmieniło? Na ulicach nie stoją ludzie, a w dzień widać bawiące się dzieci. To sukces. A gdyby nie Martinezowie i Misja, jak wyglądałaby pańska praca? Nie byłbym w stanie wywiązać się z obowiązków bez Geralda i jemu podobnych. Dzielnica zmieniła się dzięki wysiłkom Geralda i jego rodziny. Ich pracę doceniają nie tylko ludzie mieszkający w okolicy, lecz także wszyscy wokół. Nie jest jeszcze idealnie. Zostało wiele do zrobienia, ale wszystko po kolei. Dziękuję za wycieczkę. Chciałbym jeszcze zostać, ale muszę kończyć pokój Levi'a. Przyjemność po mojej stronie. To pokrywa od zespołu stomp. Na scenie wszystko jest porozkładane. Tu nie mogę tak zrobić, bo chcę, by Maggie Jean miała gdzie tańczyć. Instrumenty są tu, a tam schody. Będzie wchodzić, uderzać, dzwonić i walić, a jednocześnie tańczyć. Pokój Le Parkour nabiera kształtów. Ustawiliśmy pierwszą belkę, a pod kątem mocujemy drugą. W żadnej innej sypialni nie da się ćwiczyć parkour tak jak to. To właśnie mój obrazek. Słynny kościół w Nowym Meksyku. Lisa będzie spędzała tu dużo czasu, więc to powinno ją pozytywnie nastawić. Kiedy mówimy niebezpieczna okolica, nie żartujemy. Spójrzcie. Myślałem, że jakiś dzieciak zgubił obuwiec kurtowy. To jednak oznacza, że tutaj sprzedaje się narkotyki. W różnych miejscach wiszą buty różnego koloru. Każdy oznacza inne narkotyki. Gerald próbuje to zmienić, a takie symbole przypominają o niechlubnej przeszłości. Nasza rodzina z narażeniem życia walczy o poprawę sytuacji mieszkańców. Chcą, by Trumbull była postrzegana pozytywnie żeby nie kojarzono jej z narkotykami i strzelaninami. Mam nadzieję, że za jakieś 6 lat marzenie Geralda się spełni. Chciałbym tu wtedy wrócić. Pora oddać tę ulicę dobrym ludziom. Załatwione. Jak idzie? Świetnie. Pracy było dużo, ale skończyliśmy. Już? Sprowadzaj rodzinę. Mam klucze. Dawać meble. Poustawiasz ustawiasz to? Czas to pieniądz. W tym tygodniu poszliśmy na całość. Wnosiliśmy meble nie tylko do domu, lecz także do przytułku. Nieco tydzień organizujemy takie akcje. Z pomocą przyszło wielu mieszkańców. To wszystko zasługa Geralda i jemu podobnie. Trzeba będzie to wyczyścić. Koniec. Skończyliśmy. Ściągamy rodziny.